Witajcie, moi drodzy. Postaram się dla Was opowiedzieć krótką historię Zamku Krzyżackiego w Toruniu. Ruiny Zamku Krzyżackiego położone są między historycznym Starym a Nowym Miastem. Dzieje zamku zaczynają się wraz z relokacją Torunia w 1236 roku. Krzyżacy rozpoczęli wówczas pierwsze prace fortyfikacyjne na zgliszczach istniejącego wcześniej słowiańskiego grodu obronnego. Budowa właściwego obiektu zaczęła się natomiast w połowie lat 50. XIII wieku. Wznoszono go w trzech etapach przez około 70 lat. Powstały zamek stał się siedzibą komtura i pełnił funkcję ważnej strategicznie warowni przygranicznej z ziemiami polskimi. Między innymi był on bazą wypadową dla wypraw zakonu krzyżackiego przeciw Polsce. Wokół niego wybudowano także fosę i podzamcze, na którym znajdowała się między innymi pierwsza mennica w państwie zakonnym. Cechą charakterystyczną toruńskiego zamku był jego nietypowy podkowiasty plan. Krzyżacy budowali swoje zamki przede wszystkim na planach regularnych czworoboków. O randze bogatej komturii toruńskiej samego szybko rozwijającego się ośrodka handlowego, jakim był ówczesny Toruń, może świadczyć fakt, iż zamek toruński gościł króla Kazimierza Wielkiego oraz Władysława Jagiełłę. Ostatni z wspomnianych polskich władców przybył też do Torunia po bitwie pod Grunwaldem i jako jedyny obsadził zamek polską załogą we wrześniu 1410 roku. Opuściła go ona w lutym 1411 roku.
W ciągu następnych lat zamek niszczał. Jego gospodarzom brakowało środków na wykonanie odpowiednich prac remontowych. Dzieje zamku skończyły się niespodziewanie w lutym 1454 roku, gdy Toruń wraz z innymi miastami Związku Pruskiego wystąpił przeciwko władzy Wielkiego Mistrza. Doszło wówczas do szturmu toruńskiego mieszczaństwa na zamek. Ostatni komtur, toruński Albert Kalb, nie widząc szans na jego skuteczną obronę, zdecydował się warownię poddać. Po opuszczeniu zamku przez załogę krzyżacką mieszczaństwo rozpoczęło plądrowanie obiektu, a górujący niegdyś nad miastem stołp wysadzono w powietrze. Przez kolejne kilka miesięcy robotnicy wynajęci przez rajców rozbierali dom zakonny. Cegłę pochodzącą zaś z zamku przeznaczoną do budowy innych obiektów na terenie Torunia. Rozbiórka obiektu miała swoje znaczenie symboliczne. Mieszczanie usunęli raz na zawsze symbol krzyżackiego panowania. Krzyżacy nigdy już do Torunia nie powrócili. Po zakończeniu wojny trzynastoletniej wraz z drugim pokojem toruńskim w 1466 roku ziemia chełmińska, w tym Toruń, znalazła się ponownie w granicach państwa polskiego. Przez kolejne wieki pozostałości zamku spełniały różne funkcje. Znajdowała się tu m.in. bastion obronny, wysypisko śmieci, a nawet cmentarz. Jeśli podobał się Tobie film, zostaw ślad po sobie, łapkę lub komentarz. Dziękuję za pozostanie do końca, pozdrawiam i do następnego odcinka.